Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterra na moim kanale. Moi drodzy, spotkałem się z czymś bardzo ciekawym, intrygującym, mianowicie Evelynn z Renektonem. E, widziałem, jak przyglądałem sobie tablicę najlepszych graczy z Mastera, to właśnie spotkałem takiego jednego gracza, który grał tym deckiem, co mnie bardzo zaskoczyło. No i na Runeterrze R faktycznie dwa razy wyświetliło mi ten deck, to pomyślałem sobie, hej, sprawdzimy go, zwłaszcza że Evelynn jest raczej rzadko spotykanym bohaterem, bo jest dosyć słabym czempionem i to samo dotyczy oczywiście Renektona, ale co wyjdzie z tego duo, nie mam pojęcia. Nie testowałem tej talii, nie mam pojęcia, co o niej sądzić. Zobaczmy najpierw oczywiście prezentację talii, bo chyba jest to tutaj po prostu oglądać. Punktowo to wygląda naprawdę dobrze. <laughs> Tutaj jest standardowa trzynasta, e, trzynaste zaklęcie jest. Zazwyczaj gra się dwanaście, czternaście, szesnaście. Nie wiem, po prostu tak się przyjęło i tak ludzie się tego trzymają. Bardzo ciekawe. Zero lokacji, więc tutaj nie mamy możliwości zagrania pod tę bardzo drogą, silną e, kartę wyposażenia za jeden, która jest z lokacji. E, mówiąc jeden, mam na myśli samą lokację. Tutaj punktowo wygląda to tradycyjnie, więc zobaczmy, co tutaj jest. O, tutaj wydaje mi się, że tutaj byłaby doskonała jedna sztuka Sivir, dlatego że dobrze działa to i to po prostu do stakowania tej bohaterki z Shurimy. Oczywiście jest to dla mnie zrozumiałe, jak najbardziej okej. Bardzo dobra jedynka. Z kasztanem też nawet można ją grać. Bakaj do znalezienia jakichś fajniejszych kart. No nie gramy tutaj wyposażenie. Darkinów chyba też nie widziałem, także nie wiem za bardzo czego tu szukać. Przekonamy się w grze. Bezwzględny ze względu na oczywiście Renektona, żeby tu przyspieszyć awans tradycyjnie, być może nawet pod Evelynn, zależy jakie keywordy wlecą. Jedno tutaj zaklęcie kolekcji nienawiści, okej. Rozgrzeszyciel, wow, to jest bardzo ciekawe. I trochę mi się gryzie z koncepcją, dlatego że sam Renekton w sobie ma już rozgrzeszy-, rozgrzeszyciela zmiażdżenie i no w sumie tak można powiedzieć, że ma rozgrzeszyciela, bo dostaje jeszcze dwa do ataku, no i ma to zmiażdżenie. Skoczek skalny, łapiemy kogoś, ok, jest w porządeczku, sól do robienia oczywiście skorup, tradycyjnie bardzo rzadko spotykana karta, ona kiedyś była naprawdę często wybierana przez graczy. Dobieramy jedną kartę, no to jeżeli udało wam się zgładzić jednostkę w tej rundzie, jeszcze macie dwa punkciki zdrowia z wrogiego Nexusu, to jest bardzo, bardzo ok. E, bezlitosna obowiązkowo, dominacja, aha, dlatego jest tu tyle jedynek, tak, bo jest aż sześć jedynek, więc to, to wiele wyjaśnia. Dominacja, tutaj jeszcze przyspieszamy oczywiście skorupy. Klątwa, żebyśmy tu fajnie zagrali ze zmiażdżeniem. Ruchome piaski, kontrolne zagranie jest w porządeczku. Evelynn i Renekton niestety się gryzą e, punktowo, no ale jest jak jest. I piąteczka. Wydaje mi się, że tutaj jedna kopia Sivir byłaby naprawdę na wagę złota, ale to by <laughs> oznaczało jeszcze jedną kartę za cztery, także nie wiem, czy byłbym aż takim fanem. Wydaje mi się, że spokojnie można byłoby tę kartę zagrać do przewagi kart na stole. Można byłoby chyba fajnie przerobić ten deck moim zdaniem i naprawdę tutaj zyskałaby moim zdaniem Talia. No ale znalazłem coś takiego, więc zobaczymy, tak? Jeżeli ktoś tym grał i, i wygrywał, to jestem zaskoczony troszkę, bo wydaje mi się, że można byłoby lepiej zrobić ten deck. No ale to najwyżej, słuchajcie, opowiem o tym na samym końcu w materiale już e, finał, nie? Jak będzie zakończenie. Tymczasem ja sprawdzę, jak to się prezentuje w grze. Jedziemy. Okej. Na start taki konkretny deck. I bardzo, bardzo nie lubię grać na Deepa, bo on jest naprawdę, naprawdę w porządku. Ruchome piaski wolałbym coś innego, wolałbym ratować te karty. Wydaje mi się, że tutaj jakbyśmy zagrali też pod lokację, żeby uruchamiać to zaklęcie, którego oczywiście nie mamy, to, to też byłoby dobre. Cała reszta mi się podoba, bo tu mamy świetne połączenie i tu też mamy świetne połączenie. Mamy tu idealną sytuację pod krokodyla. Oczywiście krokodyl może dostać zemstę. Jakby to mi nie przeszkadza, bo i tak rzucimy później. Uuu, a to zmienia postać rzeczy. To zobaczymy, jak to wypadnie. Całe szczęście, że nie ma jedynki. Uuu, bardzo fajne, wypalone, spalone z karty, które są pod early game. To nie jest zła wiadomość. Wybejtowanie zagrania będzie bardzo dobre, plus tutaj dwa trzy może być grane i wtedy Renekton byłby zadowolony. Pójdę już na wymianę, żeby pozbyć się tej karty, żeby ona nie stakowała. Dziwię się, że on tak agresywnie gra. Zastanawiam się teraz, czy zagrać pod to i to, czy pod to i to. To jest bardzo ciekawe pytanie, bo nie, nie chciałem mieć takiej sytuacji, szczerze mówiąc. No ale jest jak jest. Chyba po prostu zagramy pod przeciwnika. Wow, ale tempo deepa. U, dwie szósteczki spalone tro. To nie były złe karty do spalenia. Może dominacja mało zadaje. Dobra, zagrajmy pod Ewę.
Jesteś niczym, nic nie znaczysz.
Pod Eve. Tutaj widzę, że będzie może...
Marnuj mojego czasu.
Uuu. Podoba mi się to. Nawet jeżeli zagra tu pajączka, to...
Sukcesy przysporzą ci tu sławy.
Okej, ciekawe. Bardzo, bardzo dużo traci mój przy... Hmm. Ciekawe, mamy rozgrzeszyciela, mamy świetną klątwę.
Mhm, już zaczęłam się robić zazdrosna.
Uuu, ta karta dla Renektona.
Spójrz, co jest pod spodem, a ja sprawdzę, co jest w środku.
Wow, uwielbiam tę animację. Jeżeli chodzicie do mnie na streamie, to wiecie dlaczego. No i mamy tu fajną sytuację, nie ukrywam.
Dajcie mi rzecz! Rzecz, która ucieszy!
Dużo pali tych kart, ma bardzo już ładnego dipa tu przygotowanego.
<laughs> Uwielbiam, kiedy krzyczą.
Niech w następnej rundzie pozbędzie się tej karty. Ale my tu mamy ładne kombo niedługo.
Lepiej, żeby to było warte mojego czasu. Kur...
Cztery punkty to nadal bardzo dużo, żeby zabić.
To było gorące.
Ale tutaj Renekton będzie przepotężny. Renekton, który się tu pojawi, będzie mocny.
Chcę więcej.
Wydaje mi się, że tu będzie zemsta za chwilę grana. Musimy tu pod Renektona zagrać, przecież to są idealne keywordy dla niego. Naprawdę fantastyczne. Ale nie, niepokoi mnie te osiem punktów, to jest bardzo dużo i wiem już, że grając tak pod manę ma jakieś zaklęcia i tu może być zemsta.
Duże oko!
Okej.
Widzisz, jaki ja przystojniak?
Okay. Zagrał wolniej znacznie.
To jest naprawdę silny Renekton. Bardzo podoba mi się tu, że będziemy mieć jeszcze świetną trójkę i jeszcze klątwę grobowca. Tu naprawdę można wygrać grę w następnej rundzie. No na to odpowiedzi nie mam oczywiście. On chce tutaj pod dipa ładnie zagrać. Wiemy dlaczego chce przyspieszyć tę kartę. Zresztą w następnej rundzie i tak ma dipa, więc ja nic na to nie poradzę.
Właśnie tak. Nie marnuj mojego czasu. Powrót na łowy.
Hmm, rozgrzeszyciel? Rozgrzeszyciel już działa. Więc wypadałoby zagrać, jeżeli zagram ciebie, nie będzie mnie stać, tak? Na, na zagranie ciebie i ciebie. A tu podatności nie mam. Tu dobrze byłoby podatność zagrać. Chyba że zagrać tutaj. To też jest jakaś koncepcja i zabrać. No, zobaczmy.
Musimy znaleźć dar dla Renektona, co Arta?
Tu jest na sto procent, tu nawet jedynką może zagrać.
Na zabawę.
Tylko jeżeli on zagra jedynką, no, znaczy jeżeli ma zemstę, jak najbardziej okej. Zagrał pod Renektona. W porządku. Zróbmy sobie dalszą przewagę kart na stole.
Ostatni na szramę kupuje mi nowy żagiel.
Będziemy mogli ładnie tutaj połapać tego przeciwnika. Spodziewaliśmy się tego zagrania.
Lubię wszystkie dzieci! Co za szkoda!
No i wydaje mi się, że musimy zagrać tak, że...
Ruszam, już ruszam! Mocniej, nie ma sprawy.
Hmm. Czy to wystarczy? Ten wpływ tutaj był na wagę złota, zobaczcie. Zastanawiam się, czy to wystarczy. Troszeczkę zaniemówiłem z tego względu, że zacząłem liczyć po prostu tutaj. Patrzeć, jak to wygląda. Dwa punkty to jest pajączek grany, to jest idealnie siedemnaście. Dlatego grałem powoli, żeby wybejtować zemstę, którą zagrał natychmiastowo. Ja bym na jego miejscu zagrał pod jednostki, następnie zemstę widzicie, żeby zabić tę Evelynn, a nie tamtego Renektona. Wydaje mi się, że to jest pajączek na sto procent, ale on wie, że ten pajączek mu gry nie wygrywa. Idealnie jeden H P. Bardzo ładne tempo dipa. Bardzo tutaj byłby szybki Maokai.
Krzycz na mnie.
No ale słuchajcie, my zagraliśmy to chyba po prostu lepiej. Ale te słowa, keywordy tutaj naprawdę...
Uwielbiam to. Chcę więcej.
Pizzeria Italiano Margarita. Jedziemy z kolejną grą.
To jest konserwatorium. Ja pamiętam, że jeden z moich widzów bardzo lubił takie połączenie, właśnie senny. Nie wiem, czy my to wygramy, szczerze mówiąc. Klątwa grobowca. Jest tutaj combo. Nie, nie wiem, bardzo trudny matchup mi się trafił, szczerze mówiąc. Eweliny na razie nie blokujemy, ale zawsze jest szansa. Po prostu warto, warto ją zostawiać, bo przeciwnik musi dużyć, zużyć dużo value na nią. To połączenie to na jakiś late game i zaskoczenie przeciwnika. Tutaj starcze magii, co jest na wagę złota w ten matchup. Później można i tak dwójkę zagrać, żeby wymusić zagranie token ataku. Mamy bardzo dobry. Chyba tak. Chyba zagram tu piątkę, zagram pod obrażenie. Nie wy... To jest dobry moment na zagranie po prostu. To jest chyba dobry moment. To dobry moment. Jest taka piosenka Corteza. Ale smutna dosyć. Ostrzegam. Ale niestety znalazł idealną kartę. Dlatego mówiłem wam o Sivir. Zobaczcie, jaka beznadziejna wymiana, prawda? Tragiczna. Zaryzykowałem sporo, no ale co? Zaryzykowałem no sporo, ale co?
Wyjdź, wyjdź już.
Najgorsze, że ma tutaj jak grać, ale jakby tu nie było dezintegracji, a spróbujemy zagrać wokół raczej dezintegracji. Pozbądźmy się tej karty.
Znajdź sobie własne.
To tutaj ten Renekton byłby fenomenalny. Ale podejrzewam, że dezintegracja się po prostu czyha na nas. No nic, lepsza dezintegracja teraz niż później, gdy można skończyć grę, prawda?
Wyrąbię przez Shurimę krwawą ścieżkę.
To nie jest łatwy matchup. To jest go hard. Okej, czyli Flock będzie grany. Okej, to nawet nie marnuję tego zaklęcia, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że tu Flock będzie grany. Dobra, to była dla nas podpowiedź. Niestety tempo Anki mi nie podoba się. No ale co, jest jak jest. Dużo punktów. W sensie, jeżeli nie dobierze jakiegoś doboru kart, to wydaje mi się, że go po prostu stłamsimy naszymi kartami. To jest dobra wiadomość. Ruchome piaski są tragiczne aktualnie.
Tędy! Spalenizną.
No niestety, jest jak jest. I te, tutaj konserwatorium będzie bardzo szybkie. Bardzo mi się nie podoba grać. Bardzo nie lubię takich meczy, takich pojedynków, bo ja po prostu nie mam jak się pozbyć tej karty. Zagrałem pod dominację. Rozrzeszyciel chyba. Zagramy tu Evelynn. To jest ten ulotny, prawda?
Zwykle dość łatwo daje się ponieść.
Uuu, nice. Ale wydaje mi się, że to jest stuprocentowy Tibbers teraz nawet. Nie mamy jak zagrać nawet combo, bo to jest za mało punktów obrażeń po prostu. Pozb- sukcesywnie pozbywa się naszej każdej karty. Czemu zagrałeś stuna już teraz? Czyżby już Evelynn miała umrzeć?
Spalone!
Nie. Flok tutaj? Konserwatorium to jest zagrane. No nie wygląda to dobrze.
Jak okiem sięgnąć piasku i
Trafił się bardzo, mam wrażenie, że trafił nam się bardzo trudny mecz po prostu. Ja sobie nie wyobrażam tutaj wrócić do tej gry.
Gdybym założyła coś nieco bardziej bolesnego.
Jest Tibbers? Jest yy, konserwatorium, tempo idealne dla przeciwnika. To jest mój problem gra, grać na ten deck, dlatego że chciałem wam powiedzieć, że kiedy nie gracie Mystika, jakiegokolwiek zaklęcia, ta Anka po prostu jest bardzo szkodliwa. W sensie bardzo. Ale my niestety gramy takim deckiem, że nie jesteśmy w stanie. Nawet słuchajcie, przez to, że miałem podatność, widzieliście, co się stało z Renektonem. Moja ręka, no nie oszukujmy się, nie pomaga mi, ewidentnie, to prawda. No ale co?
Nie bój się, Tibbers! Nie zrobią ci krzywdy!
No nic, trzeba chyba tak zagrać. Tu jest tarcza magii, więc powinno zadziałać. Ale nie mam kart kompletnie. No przydałby się jakiś tutaj bohater, ja zagrałem chyba pod dominację.
To było gorące.
Bardzo dobra byłaby to karta.
Chcę więcej.
Tutaj świetny keyword, ale no niestety. A nie, zagrałem wtedy rozgrzeszyciela, przepraszam. Tu powinno zadziałać. Ale co z tego, prawda? Co z tego, on po prostu zabije naszą kartę w następnej rundzie.
Znowu ta sama sztuczka?
Tibbers ma mniej H P.
Uwielbiamy, gdy uciekają.
Musimy, nawet jest za dużo H P, gdyby tu troszeczkę było mniej H P, może jeszcze próbowalibyśmy to wygrać. Gdybym miał Renektona, wydaje mi się teraz do rzucenia. Niestety te karty są dla nas tragiczne. No obym znalazł jednostkę, wtedy zagralibyśmy rozgrzeszyciela i trójkę. No dobra, jest jak jest.
Musimy znaleźć dar dla Renektona, co Arda?
Myślę, że ta karta zaraz umrze i, i nie damy rady tego wygrać. Bardzo szybki Tybalt, bardzo szybki Tibbers. Świetne tempo przeciwnika, księga znaleziona, także.
Nikczemnym i zmarłym wniosę spokój.
Najmniej H P. Niech blokuje. Hmm. Przez to, że to szybko jest natychmiastowe, nie jestem w stanie tutaj jakoś ładnie tego ugrać, bo jak dam, zagram tak. Zagra trzy, odpowiedź. Okej, to nam nic nie da. Troszeczkę nam szczęścia zabrakło, myślę, bo tutaj niestety jest ten mrok.
Najpierw dezintegracja, później uderzenie. No właśnie. Nawet nie zagrał tak. Uff. Gdyby ta karta była w stanie uderzyć, żebyśmy mieli tutaj negację, gdyby nie ta dezintegracja, widzowie, to wyglądałoby inaczej. A koniec gry jest raczej w następnej rundzie. Gdyby nie to i zagrać tutaj pod full uderzenie, wtedy wygralibyśmy grę, to byłoby dziesięć dwadzieścia punktów obrażeń. Hmm. Wtedy moglibyśmy naprawdę wygrać tu grę. <sighs> Tutaj jeszcze będzie kopiowanie wszystkiego. Najpierw uderzenie powinno być. Nie mamy negacji. Nie mamy negacji, nie jestem w stanie tutaj nic zrobić. To jest koniec gry aktualnie z tego co widzę, bo on wyczyści nam stół po prostu. Eee, za szybkie tempo, brak negacji, widzowie, to jest koniec gry. Jeszcze pakuj manatki razy osiem, bardzo ciekawe. I tyle możemy zrobić. Brak negacji spowodował, że przegraliśmy tę grę, nie byliśmy nawet blisko. Gdybyśmy nie stracili wtedy, tak jak mówię, tej, tej karty i zagrali tu pod obrażenia osiem, bylibyśmy w stanie zrobić. Ale no niestety on zagrał dezintegrację, nie miał na to odpowiedzi. Szkoda. Szkoda, mieliśmy za mało jednostek. Mamy dwie cegły, ruchome piaski. Chyba warto byłoby jedną kartę ruchomych usunąć po prostu. Bardzo silny, aktualnie mocny, mocny metowy deck, ale jeżeli znajdziemy kartę do bloku, będzie ok. Jest jedna karta. Wiem, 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 że tutaj świetnie to działa z Renektonem, ale ja po prostu potrzebuję kart do bloku. Mogłem chociaż jedno zaklęcie zostawić.
Bierz błyskotki dawu.
trzy dwa. dwa dwa.
Ostrożnie.
Wymieńmy się. Tak, wydaje mi się, że Sivir byłaby dobra, bardzo dobra tutaj. Chyba brakuje mi też kradzieży życia w tym deku, naprawdę. Gdyby jakaś skorupa jakimś cudem dawała kradzież życia, to byłoby naprawdę bardzo dobre. O, świetnie, że znalazłem blokera, plus tutaj uruchomienie dla tej karty. Podoba mi się, to jest dobra karta.
Moja wiara mnie chroni.
Szczerze mówiąc, nie, nie, nie czuję potrzeby tego blokować.
Oddanie poprzez bitwę!
Nie czuję potrzeby blokować tej karty na razie, bo to są tylko trzy punkty obrażeń, zawsze może być więcej. On nie powinien być w stanie pozbyć się tej karty. I tu mamy bardzo dobre cztery punkty za zero w Nexus. No jest okej.
Podoba mi się, podoba mi się. Na razie jest w porządku. To nie jest łatwy matchup. On jest taki troszeczkę, wiecie, zgubny, ale na razie wszystko tutaj, co mam, bardzo mi się podoba. Chyba że zagrać stuna, to wtedy okej. Spodziewałem się tej karty. Pamiętacie, co ja powiedziałem, że potencjalnie będzie lepszy tutaj blok? To właśnie miałem na myśli. Na razie zadajemy obrażenia, póki mamy pewne obrażenia. Szkoda mi tej nieuchwytności na razie. Następnie będzie Renekton. Renekton może uderzyć po raz pierwszy, tylko no, jest bliski śmierci nawet. Mamy już combo, zobaczcie. Dwójkę wolałbym w ataku. Dwa, dwa, dwa. No jest to ryzyko.
Wyrąbię przez ślinę krwawą ścieżkę.
Jest to ryzyko z tym blokiem tutaj. Ale wydaje mi się, że ja mam lepszy late game. No, zaskoczę was, wydaje mi się, że ja mam lepszy late game. Zagrajmy to powoli. Aha, bo on pod stuna chce zagrać. Okej.
Jestem do końca.
Wydaje mi się, że ty pod stuna chciałeś zagrać. Okej. Wow! Wow! W sensie to było to zagranie teraz, gdy mamy dwójkę. Wow! W sensie naprawdę. Już rozumiem, po, rozumiem potencjał tego. Już kiedyś był bardzo podobny, tylko on nie był grany z Evelynn. I ja pamiętam, że na sto procent był inny czempion. Granie było właśnie dokładnie takie samo, bo pamiętam, że ludzie bardzo narzekali na to zagranie, dlatego że ono kosztowało dwa punkty. Moment. Okej. Przez zadanie jej obrażeń, efekt karty lub uderzenie jej sojusznikiem. Nie liczy się, jeśli... Czy to nie powinno z Renektonem zadziałać? Ciekawe. Zaskoczyło mnie to, że to nie zadziałało. Byłem święcie przekonany, że zgładzenie zadziała tutaj. Gdy zabijesz jednostkę poprzez zadanie jej obrażeń, efekt karty lub uderzenie jej sojusznikiem. Ciekawe.
Mam nadzieję, że przeciwnik nie wyszedł, bo to był bardzo ładny win z naszej strony. W sensie naprawdę takie to było well played. No ale jeżeli wyszedł, to ja wam po prostu tutaj utnę, zrobię cięcie i wiecie, jak jest. Okej, jak widzicie, mój przeciwnik się nie pojawił po tym zaklęciu za dwa, stwierdził, że nie będzie dalej grać. Tam mi nawet nie, jak widzieliście, na oku nie zadziałało. To myślałem, że jeżeli Renekton pozbędzie się tej karty, to nam wszystko to zadziała. Nie wiem, dlaczego nie zadziałało, bo tam to, no, może po prostu uderzenie jako zagranie, zaklęcie, ale wydawało mi się kiedyś, że to po prostu działało. No nic, widzowie, zapraszam was na jeszcze jedną gierkę, dlatego że one są bardzo szybkie, no bo gramy tutaj wokół tych raczej początkowych rund. Moi drodzy, ostatnia gra. To chyba jest Bandle City, pod drzewo, to mam na myśli, bo tutaj są wyposażenia. Dobre tempo. Nie wiem, czy muszę coś zabić. Chyba wolałbym zagrać pod combo. Chyba tak. Chyba wolałbym po prostu zagrać pod moje combo takie, o właśnie, takie mniej więcej. Jeszcze jakbym znalazł Evelynn, tutaj zagrałbym wokół skorup i trzeciej zrobiłbym pauzę, bo tutaj mamy jeden, dwa, trzecia pauza, czwarta Evelynn i mamy trzy punkty na zaklęcia. Mam nadzieję, że przeciwnik nie wyjdzie. My tutaj niszczenia lokacji oczywiście nie mamy. Ja nawet nie wiem, czy w Shurimie jest jakiekolwiek niszczenie lokacji, musiałbym sprawdzić. To wbrew pozorom aż takie złe nie jest, dlatego że mamy tutaj dobry zamiennik.
Teraz powoli.
I tak to będzie bardzo dobry yy, Renekton. Ale jakbyśmy w ogóle wyzwanie znaleźli to dla Renektona, to wow, mistrzostwo świata.
Um, Jack powiedział, że będę tu mieć rywali.
Nie obawiaj się, nie ma tu żadnych cieni.
Um, ciekawe. <laughs> Bardzo ciekawe. Zabije mi raczej. U, jest szansa, jest szansa, że Renekton dostanie wyzwanie, widzowie.
Patrz.
Okej, I don't care, ja mam cztery razy Renektona. Very nice indeed. Okej. Zagramy to i tak najwolniej jak się da, dlatego że on może grać mini zamiankę. Szukam Evelynn. Bardzo dobra trójka. Dobrze byłoby, żeby zagrał mini zamiankę. Okej, ułatwił mi robotę po prostu tym zagraniem. Bardzo się cieszę. Tutaj jest awans Renektona, by the way. A nie, on będzie chciał wtedy ewentualnie zagrać kartę za, za, za ten. To nie wypali faktycznie.
Ostrożnie, ostrożnie! <laughs>
Hmm. Okej.
Będą pokarmem dla Arty.
Żadnej litości, nie ma odwrotu.
Nie, nie potrzebuję tutaj zagrywać tych kart po prostu na razie, nie czuję potrzeby. Okej, jest zagrany stunik, spodziewałem się karty jeden trzy, jest w porządku, dlatego nie zagrałem pod taki e, potężny awans. Tak później pomyślałem, że mogłem inaczej zagrać, zamiast tutaj grać jedynkę. Mamy dwa razy tę kartę. No przydałaby się tu... Myślę, że naprawdę jedna kopia Sivir byłaby na wagę złota. Rozrzeszycie tu co prawda nie działa, no ale jest jak jest. Uuu, ciekawe. Ale no mamy jeszcze jednego Renektona.
Rzeź to mój znak rozpoznawczy.
Nie podoba mi się to, że rozrzeszyciela nie mogłem uruchomić, bo nie znalazłem Evelynn. Nie podoba też mi się to, że tu już musimy zaatakować. A czemu to zagrałeś? Aha, przyspieszasz, w porządku. Ile masz? Okej.
Wygrywasz tyle zawodów w plemieniu.
Wow, osiem. Jakie ładne tempo.
Powiedziałabym, że ciężką pracą, ale zawsze byłam najlepsza.
Nie podoba mi się troszeczkę to zagranie.
Ostrożnie.
Do końca.
Renekton tu zdobywa dodatkowe dwa punkty.
Rybko, oto gęba!
Tak sobie myślę, bo to jest takie bardzo ryzykowne, ale gram trochę z ogniem. Zagrałem tutaj, bo jesteśmy w stanie przeżyć jakieś obrażenie potencjalne od patyka, tak? W następnej rundzie przegrywamy grę, bo właśnie ma zrobioną jedną kartę, później dorzuca, jest koniec gry na sto procent. Całe szczęście, że zagrał coś takiego, ale to nadal nas nie urządza wcale. Czy to działa koniecznie ze zmiażdżeniem, bo nie lepiej tego tutaj zagrać? Czy to nie jestem greedy wtedy? Hmm. Ale to jednostka otrzymuje, więc trzeba. Popełniłem jeden duży błąd w tej grze, że tymi kartami nie zaatakowałem wcześniej. To był bardzo duży błąd, który kosztowałby mnie całą grę. I tak brawa dla mojego przeciwnika, bo miał osiem staków, a co to była szósta runda. To było bardzo dobre. Sukcesywnie pozbywał się naszej karty. Ja nie pozbyłem się jego karty, która miała bardzo dobre ataki, przez to w następnej rundzie pozbył się mojego Renektona. No i jak się okazało, trzy razy Renekton nam naprawdę pomógł. Także słuchajcie, jeżeli trafi wam się kiepska ręka, Polecam najpierw jeszcze troszeczkę poczekać, bo czasami ta kiepska ręka jest idealna na naszego przeciwnika. No i widzieliście, tutaj był doskonały przykład. Ja jeszcze na chwilę wrócę do prezentacji deku, bo uważam, że jest kilka kart, które wymagają jednak pewnej chyba korekty. Z całą dozą pewności ten kolec nienawiści tutaj specjalnie dobry nie jest. Nie lubię grać aż na podwójnego rozgrzeszyciela. Sultur jest ok, dominacja jest ok, klątwa grobowca jest ok. I jedna tutaj karta wyrzucona i coś, czego mi bardzo w tej e, tutaj brakowało. Coś, co uważam, że jest na wagę złota, to jest po prostu negacja. Plus, widzowie, jak sobie wpiszecie tutaj na przykład zmiażdżenie, to możecie poszukać jeszcze czegoś. No właśnie, mówiłem wam o tej karcie, mówiłem wam o tej karcie. E, nie, nie, o tym wam nie powiedziałem. To jest bardzo ryzykowne. O, coś takiego właśnie byłoby tutaj też bardzo dobre ze względu na naszych bohaterów. Tak patrzę, czy tutaj jest jeszcze jakieś lepsze zmiażdżenie. Nie powiedziałem wam o kasie, bo dlatego, że o kasie myślałem, ale to jest chyba po prostu za mało e, keywordów, żeby to po prostu uruchomić. Ale tutaj jeszcze jedno, słuchajcie, coś takiego, gdy tu jest jeszcze zmiażdżenie, wydaje mi się na wagę złota. Naprawdę fajna karcioszka, polecam, więc ja bym chyba coś takiego spróbował, widzowie. I właśnie ten deck umieszczę wam w razie coś w, w tym, oczywiście w opisie filmu. Mam nadzieję, że wam przypadł ten odcinek do gustu, bo Evelynn jak i Renekton, no to są raczej bardzo rzadko spotykani bohaterowie, no bo oni kompletnie nie potrafią się odnaleźć. Ale faktycznie Evelynn jest tu bardzo dobra ze względu na e, rozgrzeszyciela. Ale to, co nie zadziałało mi, to ta ścieżka wśród ruin. Jeżeli gdy zabijesz jednostkę poprzez zadanie jej obrażeń, efekt karty lub uderzenie jej sojusznikiem. Coś chyba po prostu nie liczy się, jeśli jednostka umiera przez własny efekt. No nie było tak. Nie wiem, nie wiem. Widzowie, dajcie mi znać w komentarzu, ja najwyżej jest już za późno na to, żebym rozwikłał tę zagadkę. Dzięki, że byliście, trzymajcie się i do następnego. Jo.